Takie krótkie poselstwo, które zatytułowałem Nowy Rok. Powiedz do sąsiada wszystkiego dobrego w nowym roku. Bo nie wiem, czy wiecie, dzisiejszego dnia wieczorem żydowski kalendarz datuje rok 5783. I Izrael dzisiaj ma święto, które nazwane jest od dawien dawna Rosz Hoszana, to się jakoś chyba tak wymawia. Więc jest to ciekawa rzecz. Wiemy zawsze, że z nowym rokiem przychodzą nowe postanowienia, przychodzą nowe wyzwania i przychodzą, to co najważniejsze, nowe rzeczy. I ja też teraz mówię do nas każdego, żebyśmy uważali, czego słuchamy. Tak? Ja ludziom mówię, uważajcie, czego słuchacie, bo będziesz słuchał niewłaściwych rzeczy, to się naładujesz strachem i tym, co widzimy, że nadchodzi. Te rzeczy muszą nadejść. Jezus skwitował to jednym zdaniem, te rzeczy muszą nadejść. Ale nie wiem, czy pamiętacie taką historię, jak do Jezusa przychodzili ludzie i mówili, Panie, tam Żydów przemordował Piłat, zmieszał krew, tak, wierzących, czemu to się stało? Jakaś wieża spadła, zabiła kilkanaście osób, czemu to się stało? I Jezus powiedział bardzo ważną rzecz. Czy sądzicie, że oni byli większymi niegodziwcami niż wy jesteście? Mówi, absolutnie nie. Ale powiedział jedno zdanie, które ja bardzo wziąłem do siebie. Jeśli się nie nawrócicie, tak samo poginiecie. Jeśli się nie nawrócicie, tak samo poginiecie. Przychodzi ciężki czas na świat, a my jesteśmy nowonarodzeni. Jesteśmy z Boga zrodzeni, więc nie obawiaj się tych rzeczy, które przychodzą. Nie dawaj sobie zaśmiecać umysłu. Bo ja widzę filmy, chrześcijanie umieszczają, że pył radioaktywny, że zbombardują jakieś elektrownie na Ukrainie. Ja mówię, czym ludzie żyją? My musimy głosić Ewangelię. My musimy głosić Ewangelię. To jest czas, to jest też dzień trąbienia. Nowy rok w kalendarzu izraelskim jest też świętowany trąbieniem, a wiemy, że trąby zapowiadają ważne wydarzenia, tak? Trąby obaliły mury Jerycha, miasta, które było nie do zdobycia, tak? Oni szli, wiecie z czym? Z prowadzeniem Ducha Świętego. I robili totalną po ludzku głupotę, tak? 7 razy obejść miasto i trąbić na dudach. Nie wiem, czy ja bym, gdybym nie był nawrócony, bym wykonał w ogóle coś takiego. Dla mnie byłoby to śmieszne, ale oni to zrobili i zdobyli Jerycho. Dlatego nigdy nie bierz swoim umysłem Bożych rzeczy, bo Bóg działa przedziwnie. Ja wierzę, że to jest ten sezon, który przychodzi, to jest czas odważnego zwiastowania Ewangelii, czas krzyczenia tego, co usłyszeliśmy w ukryciu czy na ucho. To jest czas dotarcia do ludzi z Ewangelią, z tymi, którzy są potrzebujący. I pierwszy fragment wam przeczytam. To jest bardzo ważne, tak? Mateusza 14 musimy mieć, wiesz, źle zanotowany. Przerób szybko na 14. Ja będę czytał, a wy będziecie śledzić to zaraz na rzutniku. Ten fragment jest zatytułowany jako nakarmienie 5000 ludzi. Ja wierzę, że dzisiaj będziemy dobrze nakarmieni, tak? Powiedz, ja będę dziś dobrze nakarmiony. Nie tylko w wymiarze duchowym będziesz nakarmiony, ale będziesz też nakarmiony tymi rzeczami, które tam przynieśli dzisiaj nasi zborownicy. Dziękuję wam serdecznie.
Zobaczcie, co tutaj jest. Po usłyszeniu tej wiadomości chodziło o Jana Chrzciciela. 14 od 13 do 17. Ja będę czytał. Po usłyszeniu tej wiadomości 14, 13, 17 Mateusza. Jezus wsiadł do łodzi, samotnie odpłynął stamtąd w ustronne miejsce. Jezusa zasmucił finał służby Jana Chrzciciela, ale ludzie jednak dowiedzieli się o tym i całe ich rzesze ruszyły za nim pieszo z okolicznych miast. Jezus chciał mieć chwilę wyciszenia. Jak tracimy kogoś, kto jest nam bliski, jak tracimy przyjaciela, jak tracimy przyjaciela z podwórka, musimy wiedzieć, że to byli kuzyni w ogóle. Oni razem dorastali. Nic nam Biblia na ten temat nie mówi, ale na pewno tam się po głowach mogli łopatkami tłuc, tak, jak byli młodzi. Natomiast obaj zaczęli służyć Bogu, gdy nadszedł ten czas. I ruszyły rzesze za nimi. I to jest, zobacz, nawet z okolicznych miast. Gdy więc Jezus dopłynął na miejsce, tak? Gdy więc Jezus, ja jeszcze 14 czytam, gdy więc Jezus dopłynął na miejsce, zobaczył tłum zgromadzonych. I to jest ważny werset, podkreśl go w swojej Biblii. Zdjęła go litość nad nimi. Zdjęła go litość nad nimi. Zdjęła go litość nad nimi. Powiedz do sąsiada, Jezusa zdjęła litość. Bo to jest bardzo ważne. Uzdrowił wśród nich ludzi chorych. Jest w innych fragmentach wszystkich. Uzdrowił wśród nich wszystkich. Jezus zaspokoił wszelką potrzebę. Zobacz, tu masz to inaczej, troszkę z innego przekładu. Ujrzał mnóstwo ludu, zlitował się nad nimi i uzdrowił chorych spośród nich. I to jest w ogóle jedna z nadrzędnych misji Jezusa, tak? Nie tylko karmienie chlebem, 5000 ludzi najadło się dosyta, tak? On potem ich zdyskredytował, bo powiedział, nie przyszliście tutaj dla mojego ojca, tylko dlatego, że się najedliście dosyta, tak? Ale dla nas najważniejszy jest Boży pokarm, dla nas najważniejsze jest błogosławieństwo, które mamy przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. I późnym popołudniem natomiast uczniowie podeszli do Niego z taką radą. Miejsce tu jest odludne, robi się późno. Rozpuść ich. Niech ludzie idą do wiosek i kupią coś do zjedzenia. Nie muszą odchodzić, odpowiedział Jezus. Widzisz, nie muszą. I powiedział coś przedziwnego, czego oni na pewno nie rozumieli. Powiedział, wydajcie im jeść. Oni nie mamy nic oprócz kilku chlebów i ryb, tak? Znamy tą historię dobrze, ja nie chcę tutaj się zagłębiać dalej. Natomiast mnie porusza od paru dni ten fragment, 14 werset, że Jezus widzi nasze potrzeby i On się nad nimi lituje i On chce wyswobodzić błogosławieństwo do naszego życia. Tak? Chwytacie to? Jesteście ze mną? Bóg chce wyswobodzić. Amen. Jedno amen. Bardzo dobrze. Kto z nas dzisiaj nie potrzebuje przełomu? Inaczej, zadam pytanie, kto potrzebuje przełomu? Halleluja. Po to się tu zgromadziliśmy. Jezus widzi nasze potrzeby i On wyzwoli moc do tego, żebyśmy wzięli przełomy. My mamy mieć zwycięskie życie. Jeśli Kościół nie będzie świecił, to jak do nas przyjdą poganie?
To jest czas, że będziemy odbierali rzeczy z nieba. Dzielę się tym poselstwem już też od kilku miesięcy z ludźmi, którym pokazuję to w słowie. Kolejny fragment z Księgi Joela. On opisuje czas, na który czekamy już od jakiegoś momentu, od 2 lat. Ludzie mówią, duch jest wylewany, przychodzi przebudzenie. Ale tutaj jest też ciekawy wstęp w ogóle, jak to przyjdzie. Że Bóg najpierw wynagrodzi nam szkody lat, których plony pożarła szarańcza. To, co zniszczył ci konik polny, larwa, gąsienica, tak? I dalej obietnica jest, że moje wielkie wojsko, które na was wyprawiłem, czytajmy jeszcze dwa te fragmenty, wtedy będziecie jeść obficie. Widzisz, dzisiaj ludzie się boją, co będzie, jaka będzie zima, jaka będzie wiosna, tak? Będziesz jadł obficie, z Panem będziesz jadł obficie, a jak nie, to będziesz pościł, tak? Jezus powiedział, jeśli nie ma oblubieńca w domu, to będziecie co robić? Pościć, tak? Dlatego wprawiamy się w postach, żeby nie było problemem, tak? To, że nie masz nic w bandziunie przez jeden dzień, tak? Na dobre nam to wyjdzie. Ja w niektóre spodnie się już nie dopinam, mówię, Boże, daj mi łaskę do postu, tak? Zobaczcie, wysławiać będziecie imię Pana, swojego Boga, który dokonał u was cudów. Mój lud nigdy nie zazna wstydu. To jest bardzo ważna dla nas informacja. Powiedz, nie zaznam wstydu. Dzisiaj wielu ludzi wiesza na nas przekleństwa. Dzisiaj wielu ludzi z nas szydzi i wyśmiewa. Ale Bóg stanie w naszej obronie, tak? Poznacie, że ja jestem wśród Izraela, ja Pan, jestem waszym Bogiem i nie ma innego i lud mój nigdy nie zazna wstydu. Powiedz to jeszcze raz, nie zaznam wstydu. Dzisiaj może z ciebie szydzą, dzisiaj może ciebie rodzina odrzuciła, dzisiaj może najbliżsi przyjaciele się od ciebie plecami odwrócili, ale Bóg sprawi to, że ty nie zaznasz wstydu. Natomiast dla nas jest niesamowita obietnica z kolejnego rozdziału. Zobacz, jeśli te straty lat mają być wynagrodzone, ja Boga zacząłem pytać kiedy, kiedy i odpowiedź znajdujesz w 3. rozdziale. A potem, i powiedz ze mną to słowo, a potem wyleję mojego ducha. Widzisz, co jest napisane? A potem wyleję mojego ducha. Skoro Duch Święty zaczyna być wylewany, tak, nad zgromadzeniami, a tak jak was wprowadziłem, dziś mamy nowy rok, tak, Rosh Haszana. Z nowym rokiem przychodzi późny deszcz jaki? Jesienny. Jesienny. Zaraz potem wyleję mojego ducha. Czyli skoro duch ma być wylewany, to to jest sezon, teraz obecność Boża potężnie na mnie stąpiła. To jest sezon, w którym Bóg będzie wynagradzał nam strata lat minionych. Być może diabeł zniszczył twoje małżeństwo, być może diabeł zniszczył twoje zdrowie, może zniszczył twoje finanse. Bóg to wszystko odbudowuje. Czemu? Bo to jest Jego obietnica, że zanim będzie wylany Duch Święty ponad miarę, to Bóg będzie wynagradzał nam straty lat minione. Powiedz na to jeszcze raz amen. Powiedz, moje życie będzie podniesione.
Halleluja, dzięki Bogu Najwyższemu. Natomiast dzisiaj nas zachęcam też, żebyśmy oczekiwali, zapraszamy pastorów, zapraszamy. Dzisiaj zachęcam, żebyśmy oczekiwali i odbierali rzeczy od Ducha Świętego. Przygotujcie naczynia, tak? Ja już to mówiłem w ostatnią niedzielę, mówiłem to w środę. Przygotuj naczynia, żeby oliwa, którą Bóg będzie wlewał, nie wyczerpała się. Dzisiaj odbierz w wymiarze ducha to, co Duch przygotował. Ciasto będziemy jeść na później. A teraz będzie dawka Bożego pokarmu i to nie takiego mleczka dla niemowlaków, tylko dzisiaj dostaniemy dobry pokarm, który nas wprowadzi w nowy wymiar z nowymi siłami. Natomiast chcę też wam pokazać pewien dramat. Najpierw zadam wam pytanie, czy sądzicie, że król Saul był dobrym królem? Kto ma inne zdanie? Nieśmiało, nie? Właśnie, nieśmiało nie mówimy. Wiecie, to był dobry król. On jako król, jako ten, który stał nad narodem, wykonał dobrą robotę. Tak? Wojował z wszystkimi, którzy na nich nastawali i ich przemógł. I panował tam chyba, ja kiedyś liczyłem, kilkadziesiąt lat nad narodem jako król. Tylko dramatem tego człowieka było to, że on, pomimo tego, że był wśród namaszczonych, nie wziął w ogóle żadnego przełomu w swoim życiu. I przeczytam wam historię, która odpowiada od razu na dwa pytania. Tak? Dzisiaj największym problemem wielu zgromadzeń jest to, a czemu ludzie padają pod mocą na ziemię. Tak? My widzimy często, że jak nakładamy ręce na ludzi, oni padają. I to dla mnie nie jest nic, nic dziwnego. No, pastorzy opowiadali na jednym spotkaniu, mieli całą salę położoną. Tak? Wszyscy leżeli pijani w śmiechu, uzdrawiani, uwalniani z depresji. Ale jak przyjdzie ktoś ze świata, on nie rozumie tych rzeczy. Ten fragment o tym mówi. Zobaczcie, donieśli o tym Saulowi. Saul polował na Dawida. Jak tylko Dawid wzrastał w siły, zabił Goliata, Saul stał się bardzo zazdrosny o jego pozycję i poczuł, że jest zagrożony jako król, co w ogóle nie było prawdą, bo to diabeł mu w głowę to wbił. Fakt, że prorok mu powiedział, że będziesz odwołany, ale nie powiedział, że będziesz odwołany za 2 dni, tak? Bóg nie mógł też cofnąć swojej obietnicy, powiedział, będziesz królem nad narodem. I teraz zobaczcie, on wysłał oprawców, bo po kolei oprawcy dochodzili do Dawida i wpadali w zachwycenie. Był to ośrodek. Widzisz, tu jest pokazana w ogóle duchowa zależność. Saul, który w ciele funkcjonuje, ma miecz i z niego robi oparcie, i Dawid, który jest prowadzony Duchem Świętym, szuka schronienia gdzie? W osiedlu prorockim. Ucieka do namaszczenia Bożego. Ucieka do namaszczenia Bożego. I tam jest tak gęsta chwała Boża, że pierwsze załogi zabójców, jak podchodzą do góry, oni padają jak martwi na ziemię, nie mogą w ogóle dalej zrobić kroku, już w ogóle nie wspominając o wyjęciu jakiegoś miecza niebezpiecznego narzędzia. Rozumiecie, czym jest chwała Boża? Chwała Boża, ona powstrzymuje wszystko, co jest z piekła rodem, wszelkie zamysły diabelskie. Tylko zobacz dalej, to też Saul wysłał ponownie trzecich już oprawców, ale i oni wpadli w zachwycenie. No i teraz możesz się zastanowić, co to było to zachwycenie, jak oni wyglądali, tak? Powiem ci, wyglądali tak jak w wieczerniku uczniowie, gdy stąpił na nich Duch Święty.
Oni nie wiedzieli w ogóle, co się z nimi dzieje, tak? I czytaj dalej. Wreszcie i on sam, czyli Saul, tak, król, udał się do Ramy i przyszedł do wielkiej studni, która jest przy Sęk, i zapytał, gdzie jest Samuel i Dawid. Odpowiedziano mu w osiedlu prorockim w Ramie. I zobaczcie, udał się do osiedla prorockiego w Ramie, lecz i nim owładnął Duch Boży. I to jest piękna obietnica. Obietnicą z Księgi Joela jest, że Bóg wyleje w czasie ostatecznym swojego ducha na wszelkie ciało. Wasi synowie, córki będą prorokować, starcy będą mieć sny, wasza młodzież widzenia. Coraz więcej tych rzeczy jest. Ja widzę, ile w YouTube, w kanał YouTube wrzucają młodzi ludzie wizje, które mają z nieba od Boga, tak? Wizji pochwycenia Kościoła, wizji tego, co przychodzi, tak? Wizji dobrych, wizji złych. Bóg zaczyna wylewać, bo wchodzimy w nowy rok, wchodzimy w nowy sezon, wchodzimy w święto dzisiaj Rosh Haszana, kiedy jest późny deszcz jesienny i ten deszcz pchnie każdego z nas do wykonania Bożego zadania. Bo my tu nie jesteśmy po to, żeby wypić kawę i porozmawiać o życiu, tylko żeby wykonać Boże zadanie. Zgadzacie się ze mną? My musimy wykonać zadanie. Każdy z nas stanie przed Panem i Pan nas zapyta, sługo wierny, tak, sługo wierny, bądź sługą wiernym, ale nie dopuść do tego, co się stało z Saulem. Gdy go owładnął Duch Boży, wpadł w zachwycenie. Był w tym zachwyceniu, aż doszedł do osiedla w Ramie. Zobacz, co się z nim stało. Ludzie pytają, gdzie jest w Biblii o padaniu? On zrzucił z siebie swoje szaty, był w zachwyceniu przed Samuelem, padł na ziemię, leżał nagi, w ogóle nagi, nie bój się, tutaj cię nikt nie rozbierze, ty się sam wierzę, też nie rozbierzesz. Przez cały dzień i przez całą noc. Widzisz, jak może Duch Święty, Natalia się śmieje, bo wczoraj pastor Natalia nam opowiadała historię. Jak była na jednym spotkaniu, jak padła pod mocą, ona nawet nie wie, ile czasu leżała. Godzina, dwie. Ja widziałem, ja się często przyglądam ludziom, ale wiecie co? Ludzie mają wtedy wizję, mają spotkania z Bogiem, mają uzdrowienia, mają jakieś duchowe uwolnienia. Nie bójmy się tych rzeczy, tak? On leżał dzień i noc i to jeszcze na golasa. Dlatego powstało powiedzenie, czy i Saul między prorokami, takie zapytanie. Tylko wiecie, co było smutną rzeczą? On nic z tej historii nie wziął. To nic nie wpłynęło na jego ducha, to nic nie wpłynęło na jego umysł, to nie odnowiło jego myślenia. Dalej ścigał Dawida, dalej chciał go zabić, dalej myślał tylko o tym, jak pozbyć się wrogów. A finał jego życia był taki, że trafił do wróżki z Endor, która mu mówiła przyszłość, tak? Diabelską przyszłość, że jutro umrzesz, ty i twój syn. Nie chciej, żeby namaszczenie, które jest od Boga Świętego, przepłynęło przez ciebie jak przez sito. Dziś weź, dziś zatrzymaj i dziś wyjdź z nastawieniem, że wydasz wiele owocu. Tak? Wiele owocu. Otwierają nam się drzwi. Ja wierzę, że będziemy w różnoraki sposób posyłani w różne miejsca, do których nawet nie będziemy chcieli iść. Tak?
Tu są te czekolady, które możemy przesłać do domu dziecka, do szpitala psychiatrycznego. Ja proszę wszystkich tam, postawimy je na krześle, dotknij tą paczkę, dotknij tą paczkę i ogłaszaj, że każdy, kto ugryzie kostkę, będzie dotknięty Duchem Świętym, bo to jest jedyny sposób, żebyśmy dotarli do tych dzieci. One dostały ubrania, ja wierzę, że ubrania są nośnikiem. Zamknęli nam szpital, tak? Jak tylko powstał pomysł, zamknęli nam szpital. Wiecie, diabeł, on nie czeka, on patrzy, też ma swoją strategię. Dlatego za długo nam się to rodziło i to pokazuje, że my musimy być czujni i musimy działać od razu. Tak? Kościół, jeśli ma wizję, musi od razu w to wchodzić, nie czekać. Nie czekać rok, bo są ludzie, którzy się modlą, tak? Modlą się o przebudzenie, modlą się o zmiany. Ja mówię, to nie trzeba się modlić, to trzeba iść i robić to, co Jezus mówił. Bo On mówił, idź i głoś. Jezus nie powiedział, idź i módl się. Albo inaczej, możesz iść, modlić się i robić Boże zadania. To jest najpewniejsze, prawda? Dlatego dzisiaj jest naprawdę mało czasu i my musimy wyprzedzać plany diabła, który będzie chciał wszystko znowu powstrzymać. Okej, powstańmy, wyłączmy kamerę. Będziemy się modlili, uwielbiali Boga. Oczekujmy dzisiaj naprawdę.